Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Raymana 1 i dzisiaj lecimy sobie do drugiego poziomu w Bandlandzie, jakim jest Allegro Presto. Powiem wam, że nazwa tego poziomu mi się kojarzyła jednoznacznie, jak byłem mały, czyli hehe Allegro, bo wtedy tak naprawdę ja i mama wszystko na Allegro zamawialiśmy. Czy to wiecie, jakieś gry na PS2 czy coś, to wszystko z Allegro miałem i to mi się jednoznacznie kojarzyło. A nie z muzyką, tak jak w zasadzie powinno, ale no takie uroki polskości, no cóż wam poradzę. I tak, zobaczcie w ogóle, jak pierdyliard Thingsów jest na tym poziomie. Normalnie jeden by powiedział, że to jest idealne miejsce, żeby sobie poekspić, a ja powiem lol nie, reszta poziomu jest tak trudna, że to jest głupi pomysł, naprawdę. Ale tak, kontynuujemy sobie już drugą, znaczy no, kontynuujemy sobie nasz Bandland, najtrudniejszy świat w grze, jak ja to powiedziałem. O, i dostałem się tutaj, mimo że nie powinienem się tutaj dostać. Znaczy, ja wam powiem tak. Wiele osób mówi, że tu się nie powinno dostać bez pewnej takiej umiejętności. Że niby to jest tak zwany sequence break, że jak tam próbujesz się dostać. Ale ja powiem tak. Moim zdaniem tu można się tak swobodnie rozpędzić, że wręcz tam są jeszcze strzałeczki i tak, nie wiem, moim zdaniem to mogło być zamierzone ze strony twórców, chyba że twórcy jednoznacznie wypowiedzieli się, że tutaj to jest normalnie sequence break, jak się tak zrobi, nie wiem, ale no moim zdaniem no to tu normalnie można na luzie przeskoczyć, bo są na przykład różne inne takie różne triki, skipy różne, typu właśnie na Bongo Hillsach, jak jest tam ta jedna klatka, której nie mogliśmy zdobyć, to tam można sobie normalnie przeskoczyć jedną przepaść, ale tak serio o jeden piksel przeskoczyć i może wam się udać. Ale i tamtego wolałem nie ryzykować, nawet wam nie powiedziałem, kurczę, teraz wam mówię, ale wolałem właśnie nie ryzykować, bo szczerze już wolę tam wrócić i tyle i zrobić legit. Poza tym nie lubię robić nie legit rzeczy, a tutaj mam wrażenie, że to był zamysł twórców mimo wszystko, że można se tutaj w taki oto sposób tam przeskoczyć. No, nie wiem, ja mam takie nieodparte wrażenie, nie wiem, co inni sądzą. Na wiki chyba pisze, że to jest, że tam trzeba mieć tą pewną umiejętność. Kurde, no dawaj. O, masakra, jak jest śliskie, bo wiecie, to co po tym chodzimy, to jest śliskie i przez to ten poziom jest taki upierdliwy. Dlatego ja uważam, że on do ekspienia żyć to się nie nadaje. No. I ciężko w ogóle nawet checkpoint sobie ogarnąć w takich <laughs> warunkach.
Ale tak. Właśnie, miałem mówić o tym najtrudniejszym świecie. Powiedziałem, że to jest najtrudniejszy świat, ale to nie jest tak, że moim zdaniem to jest totalnie tak najtrudniejszy świat, tylko bardziej taki symbolicznie. Już wam mówię, o co mi chodzi. To jest świat, na którym większość graczy poległo. To jest świat, który po prostu niszczy jakiekolwiek ambicje ze stuprocentowania Raymana 1. To jest świat, na którym gracze zaliczają swoje pierwsze nawet game overy, o deadach nie mówiąc. I dlatego moim zdaniem jest to najtrudniejszy świat. Najgorszy na pewno. I o to mi chodziło. A czy są trudniejsze światy później? Może. W sensie dużo osób uważa, że pewien świat, ja nie będę wam mówił, który, bo nie będę spoilerował nazw, ale powiem wam, który w sensie po cyferce, nie? Numer 4 jest podobno bardzo trudny, bo sama gra ma chyba 6 światów? Tak, 6 światów, więc mówią, że świat numer 4 jest niesamowicie trudny. A ja powiem tak, szczerze nie jest aż taki zły. Jeśli mi się dostanie po dupie na tym let's playu za powiedzenie tego właśnie, to no trudno, no sam chciałem, ale serio. No, nie jest taki zły, jak ludzie mówią. Przynajmniej ja tak uważam. O, trzeba się wrócić. Ojej, no właśnie, dlatego też Bandland jest taki mega trudny i jest taki difficulty spike nie tylko ze względu na to, że jest łatwo zginąć, ale widzicie, kurde, idziecie sobie, nie wiem, no spokojnie sobie przechodzicie poziom, a tu nagle tutun i się pojawia nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co. I weźcie, kurde, działajcie pod takich warunkach, nie? I zróbcie coś, kurde, pożytecznego, znaczy pożytecznego. Nie popełnijcie błędów, nie zabijcie się próbując znaleźć klatki, no nie? Zwłaszcza, że niektóre klatki pewnie już widzieliście, że gra dosłownie wymaga od nas, żebyśmy sobie chcieli skakać w przepaść, o tak. Takie, o, skoczę sobie, widzę tutaj Tingsa nad przepaścią, skoczę sobie w przepaść, może nie spadnę na swoją śmierć, tylko, nie wiem, wpadnę, kurde, akurat na klatkę. O, tak samo tutaj, ja sobie spadłem, wprawdzie niezamierzenie i tutaj jest literka P, czyli, jak jeszcze nie powiedziałem, powers. Czyli odnawianie naszych punktów zdrowia, ale to już na 100% się domyśliliście i zresztą pokazywałem to już nieraz tego używałem. I tak, 24 życia. Yeah, bitches. I tu trzeba uważać, mimo że gra na szczęście w miarę się lituje i daje nam drugą szansę.
Wiem, że tutaj jakoś się chyba da przeskoczyć, ale czy jest sens kombinować, bo wiem, że tam jest magik. Nie ma sensu kombinować, więcej zachodu, więcej stracę niż zyskam, więc ja stąd spadam, bo tam można właśnie iść do magika, ale szczerze, patrząc na to, że gra nawet w żaden sposób nie zapisuje tego. A no właśnie, tam się pojawia ten bęben i można tym bębnem tam iść. Gra nie zapisuje w żaden sposób tego. Jest zaraz dednę, ja się proszę o deda po prostu. Jakie minigierki u magika zrobiliśmy, ile ich zrobiliśmy i tak dalej. To tak mnie zniechęca, jak gra nie trakuje progresu, tak powiem wam szczerze. Uff, to było blisko. To było blisko. Mam wrażenie, że ciąży nade mną jakaś klątwa, przez którą naprawdę słabo gram. Ale to już chyba koniec. To już chyba koniec, moi drodzy. A i tu jest w ogóle troll, patrzcie. O, dobra, czyli jednak nic tutaj nie ma. Ojej, jednak jest. Jest koniec poziomu, kurde. Uff, no, o tym mówię, że zaczynają się trolle. I to tak pełno trollów. Jeden po drugim, kurde. O. No tak, jeszcze jest jedna sekcja. Zapomniałem o niej w ogóle. <gasps> Puh, dobra. Bo z tymi kolcami to jest loteria. Czasami jak na nie spadniecie, w sensie raz oberwiecie, no nie? Jak oberwiecie od nich, to nieraz jest tak, że raz oberwiecie, jak na nie spadniecie, to jest, że Rayman się ukuł, o niej jest animacja deada i umieracie. A czasami jest tak, że po prostu można na nich stanąć i wykorzystać swój invisibility frame i po prostu pójść do góry. Na szczęście tym razem mi się przyfarciło, ale to jest naprawdę na zasadzie, że głupi ma szczęście. Więcej szczęścia niż rozumu. Uuu, Tak, by the way, to jeszcze wam nie powiedziałem, ale jak nie powiedziałem wam tego przy okazji Bongo Hills, ale jak jest wersja PC-towa, to pierwsza sekcja Bongo Hills jest totalnie ekskluzywna dla wersji PC-towej albo pozmieniana. Nie pamiętam, powiem wam szczerze, czy tak, czy tak. W każdym razie tam idziemy, jest w połowie troszeczkę terenów Dream Forestu i troszeczkę się zaczyna Bandland, więc jest takie płynne przejście, co jest też... I to bardzo mi się podoba w wersji PC-towej i sprawiło w ogóle, to jest był jeden z czynników, dlaczego chciałem zagrać w wersję PC-tową. I sobie zagrałem. Tą na DOSBoxie sobie odpaliłem. Bo generalnie wersja PC-towa Wersja PC-towa to ma generalnie reedycję. Ona jest jak taki trochę final mix Raymanowy. No, dawaj, dawaj. Ona jest jak trochę taki final mix Raymanowy. W sensie Final Mix to ja mówię o Kingdom Hearcie, pewnie większość z was nie kojarzy, ale tam była taka wersja rozszerzona. Bo jest zwykły Rayman 1 na PC-ta, ok, troszeczkę pozmieniany, ok. Ale na przykład pauza nie wygląda tak, tylko serio macie tam opcję. I do tego są reedycje, czyli Rayman Gold, który zawiera kreator poziomów i parę przykładowych poziomów stworzonych w tych kreatorze, które naprawdę są spoko, bo ja to właśnie w to grałem. I Rayman Forever, który zawiera Raymana Gold i do tego zawiera Rayman by His Fans, czyli Rayman by His Fans to jest coś takiego, że w grę są wplecione poziomy zrobione przez fanów najlepsze. Zaraz wam powiem resztę, ale dostaliśmy nową moc. Patrzcie, moc helikoptera. Tak jest, to jest ta moc, co mówiłem, że jest wymagana w Dream Forestie. Co myślałem, że tam do przejścia, bo tam jak się skacze po tych kwiatuszkach, to myślałem, że tam może tego trzeba użyć w dzieciństwie, ale jak wygląda, znaczy jak wygląda na to, że jednak nie. Ale tak, więc w teorii moglibyśmy powracać do różnych poziomów i porobić 100%, ale ja na razie mam to gdzieś i lecę dalej. Lecimy do poziomu Gong Heights, moi drodzy. Trzeci poziom w Bandlandzie. Mimo że już mamy rozwidlenie, możemy iść do świata numer 3, to dokończymy sobie tak, jak dokończyliśmy sobie The Dream Forest, to dokończymy sobie Bandlanda. O kurde. Uff, prawie bym dead. Znaczy, czy prawie bym dead? No nie wiem, jakoś mam takie uczucie niepokoju, nie wiem dlaczego. Mam straszne uczucie niepokoju. Wiem, że mogę lamić, wiem, że mogę dednąć. No ale co do tych poziomów Rayman by His Fans, to ja powiem wam, że próbowałem sobie bardzo ciężkie poziomy. To nie są takie, wiecie, są takie poziomy, żeby tak na luźno sobie siąść i pograć. To nie są poziomy, żeby sobie, nie wiem, na przykład posiedzieć i na poważnie wszystkie poprzechodzić w ramach szalonego celu stuprocentowania, bo nerwy wam się zepsują. One są naprawdę ciężkie. One są fajne, one są fajnie zrobione, ale są bardzo, bardzo, bardzo trudne. Niemniej jednak mi się podobało. Bardzo mi się podobało i grałem w to w wieku 14 lat.
Pamiętam, bo wtedy po raz pierwszy miałem styczność z Raymanem 1 na peceta i miałem właśnie wtedy, próbowałem, wiecie, nie udało mi się na PS1, to może próbowałem na pececie, ale było jeszcze gorzej, bo nie dość, że nie znałem na pamięć lokalizacji klatek, to jeszcze... Znaczy, no to w sumie tyle. To jeszcze poziom trudności wcale nie był jakiś lżejszy, był taki <laughs> tak samo trudny. Czyli bardzo trudny, bo nie ukrywajmy, że Rayman 1 to jest bardzo trudna gra, bo patrząc na to, że ja na przykład potrafiłem Crasha Bandicoota 1 sobie zestuprocentować po parę razy, a nie potrafiłem przejść Raymana 1, no to to jednak chyba coś znaczy, nie? Że kurde, robi się, że jest się w stanie, człowiek jest w stanie zrobić grę, która jest naprawdę trudna, normalnie na 100%, ale nie jest w stanie zrobić Raymana 1, no to to jednak coś znaczy. Chyba że, właśnie chyba że po prostu chodzi o wyćwiczenie i w sumie to jestem bardzo skłonny stwierdzić, że to po prostu chodzi o wprawę i wyćwiczenie. Bo wiecie, jeden może być na przykład dobry w Crasha, jeden może być dobry w Raymana, jeden może być dobry i w to, i w to, ale za to może być dobry w Ratcheta. A jeszcze jeden będzie dobry na przykład tylko w Kingdom Heartsa. No. No i tyle. Tak to się właśnie, moi kochani, prezentuje. Widzicie w ogóle, że ta gra bardzo lubi coś takiego jak chmurki. Tu jest tyle chmurek w tej grze. Oni kochają po prostu implementować wszędzie te chmurki, no nie? Wait, uff. Oni kochają wszędzie implementować te chmurki. Czy to chmurki, które jak się na nie stanie, to znikają z takimi oczkami, czy chmurki, które znikają co jakiś czas, czy na przykład chmurki takie stałe, czy takie, od których możemy się odbijać, czy nawet spadające. Ta gra ma tyle rodzajów chmurek, że widzicie, ile ja o tym opowiadam. Dobra, tu jest koniec poziomu. Znaczy koniec poziomu, koniec sekcji. Koniec poziomu, tak. Chciałbyś, Seba, co? Koniec sekcji, moi kochani. I tu mamy znowu tą samą muzykę, którą mieliśmy w Bagnach Zapomnienia. Tylko że zamiast gonić nas woda, goni nas ściana. Jak ja to w takich sekcjach, jak były w jakichkolwiek grach w dzieciństwie, gdy były takie sekcje, to ja mówiłem: ściana mnie goni, albo ściana mnie zjadła. <laughs> Potem jak były filmy i leciały napisy końcowe, to mówiłem, że ściana zjada napisy. <laughs> Śmieszne ze mnie było dziecko. Ciekawe na pewno. Oj, widzicie, kolejny poziom zestuprocentowany. Teraz jak już mamy te wszystkie power-upy, nie wszystkie. Jeszcze nam brakuje w zasadzie. Ale jak już mamy tyle tych power-upów, to teraz już łatwo lecą te poziomy, nie?
No tylko wiadomo, to, że łatwo lecą te poziomy i to, że mamy więcej power-upów, to też znaczy, że platformowanie robi się bardziej zaawansowane i będzie wymagać od nas większego skilla. Raczej ode mnie, bo wy tylko sobie siedzicie, czy to w łóżeczkach, czy na kanapach, czy na fotelach, czy gdzie sobie oglądacie. A ja niestety muszę się... Znaczy niestety, ja lubię w to grać, ale ja muszę sobie się użerać z Raymanem 1, a wy sobie po prostu siedzicie i oglądacie. <laughs> W samochodach, na kanapach, na fotelach, czy gdzie tam i sobie oglądacie. Ale tak, został zestuprocentowany poziom już kolejny, czyli Gong Heights. Można pomyśleć, że tutaj mamy rozwidlenie, ale nie. Mamy tutaj możliwość zapisu gry, z której na razie jeszcze nie skorzystamy, bo pójdziemy sobie do czwartego poziomu w Bandlandzie, w którym tytule jest Mr. Sax, czyli Pan Saksofon. Ciekawe kim on będzie, na pewno nie bossem. Teraz, czy ja dobrze tu idę? W tym poziomie też możemy zdobyć sobie już 100%. O, życie, proszę bardzo. W tym poziomie też możemy już sobie zdobyć 100%. I w tym poziomie jest śmiesznie, bo to jest chyba jedyny poziom, jak nie tylko dwa w takie w grze są, że wszystkie klatki... Ja tu naprawdę nic nie ominąłem? A nie, nie ominąłem, dobra, już mi się pamięć załadowała. Gdzie wszystkie klatki są w pierwszej sekcji danego poziomu. Jak coś tą klatką nie ma co teraz się martwić. Może się wydawać, że my ją ominiemy, jak pójdziemy dalej, ale spokojnie, nie ma co się nią przejmować. To wszystko w swoim czasie. A propos klatek, to mamy pierwszą. I propos to trzeba się chyba... Nie, nie teraz się chyba trzeba wrócić. Ja tutaj będę troszeczkę kombinował, bo ja wiem, że ta gra potrafi być naprawdę chamska. Nie chcę wpaść w żadną zasadzkę tej gry, nadstawioną chamsko, kurde, na takich właśnie graczy jak ja. W ogóle na wszystkich graczy. Tak. To po prostu sorki, ale ja nie jestem, jak mówiłem już, nie znam na pamięć. Nie znam na pamięć tej gry, ja bardziej na pamięć znam ekran Game Overa, a i właśnie nie powiedziałem wam, jak działa tutaj Game Over, ponieważ to, co się w ogóle dzieje, jak stracimy wszystkie życia, no bo jak dedniemy, no to wiadomo, życie nam zabierają jedno, no nie, ale co się dzieje, jak stracimy wszystkie życia? To proste, kochani. Wtedy mamy Game Over, tak jakby, bo w grze mamy 5 budzików. Budziki, czyli Czyli nasze takie jakby asy w rękawie, które pozwalają nam... O dobra, dobrze, że tu skoczyłem. O, widzicie, i tu jest ta skrzynka, które pozwalają nam na warunkowe odroczenie game overa. Tak mówiąc bardzo w języku prawnym wręcz. Ale tak to w sumie działa. No, mamy game over i możemy wykorzystać budzik, żeby kontynuować grę. I kontynuujemy chyba normalnie tak. Przywraca nam bodajże gra 5 żyć i możemy kontynuować dalej. Ale... Dobra, wait. Tutaj trzeba... Tak, bo tutaj chyba też jest skrzynka albo życie. Fu, skrzynka, klatka, Seba. No i możemy kontynuować dalej. Budzików mamy 5. Jak wykorzystamy jeden, to on jest na zawsze wykorzystany. Ten budzik, więc trzeba używać tego rozsądnie albo w ogóle tego nie używać, jak ja na moim 100% save'ie. <laughs> Albo zbierać pierdyliard żyć, żeby nigdy do tego nie dopuścić, bo nie ukrywajmy, jak dopuścicie do jednego game overa, to później następne są jak lawina i jest jeden za drugim. No nie mówcie, że nie mam racji. Każdy, kto grał w platformówki, wie, że chyba się ze mną zgodzi, że jeszcze dochodzi do tego fakt, że najbardziej się staramy na pierwszym i na ostatnim życiu. To znaczy, jeśli na przykład robimy, jeszcze ani razu nie zginęliśmy, to robimy takiego, wiecie, perfect runa normalnie, najbardziej się staramy, a później po środku to już tak, nie, tak, żeby było, a później jak nam znowu zostanie, czy to właśnie, jak już nam zostanie tak mało jak 1 HP, to nagle zaczynamy się znowu starać. Zauważyliście coś takiego? Bo ja wiem, że właśnie to tak działa. No kurde, tych to ja nie lubię. Tych to w ogóle chyba każdy nie lubi. <laughs> Tak można powiedzieć. Dobra. I co ja mówiłem wam jeszcze o tym game overze? No tak. No i w zasadzie to tyle. Można sobie docheatować budziki kodem, o którego istnienia nie wiedziałem, o którym istnieniu nie wiedziałem w dzieciństwie. Oj, w ogóle to jest niezły gnojek. Ja do końca nie wiem, co trzeba robić, żeby on was nie walnął. Ale chyba stać na środku i po prostu kucnąć. Albo chyba po prostu kucnąć, nie wiem. Wait, nie. Trzeba stanąć na środku. Tylko że jak staniecie na środku, to on nie będzie leciał przed siebie. <gasps> Nie! No nie! Tak się nie robi, ej! Ja po prostu nie mogę z tych moich deadów niektórych.
No 3 razy sztuka. Uff, dobra, tym razem się udało. Ja nie mogę, co to w ogóle było? Ajajajajajajaj. Ja, wiecie co, naprawdę, ja mam wrażenie, że jak ja dednę, to ja dednę tak, tak głupi, tak żałosny sposób, że aż mi za to wstyd. Co z tego, że tak to normalnie wszystko spoko przechodzę, wiecie, bez żadnych większych problemów. Jak kiedy dednę, to są takie <laughs> jaja, że po prostu śmiech na sali. Nie, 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 nie. Boże, czy ty to widzisz? Okej. Tutaj na górze w ogóle, bo już mamy wszystkie klatki, ale tutaj na górze są jeszcze pierścienie i mamy życie, więc życia to się zdecydowanie przydadzą, bo nie, nie, ta gra mnie zniszczy, ta gra mnie zniszczy. Ja podziwiam naprawdę wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek z tej gry robili let's play, bo ta gra to naprawdę istny masochizm. A propos masochizmu, znaczy dobra, nie no, bez przesady. To właśnie robimy bossa, który nie no, nie jest jakoś specjalnie złym bossem. Jest w sensie... To jest w porządku boss, naprawdę. Nie, ma dość wyważony poziom trudności, nie jest jakiś taki mega trudny, ale też nie jest jakiś mega łatwy. Mimo że widzicie, ma dużo pasków życia, to nie, to jest wykonalne. Też mamy fajny pościg, fajna różnorodność. No, ale polega na tym, że on będzie nas nawalał atakami, a my kiedy możemy, to musimy wysłać te takie kolczaste nutki w jego stronę, czyli po prostu je walnąć, a one w jego stronę polecą i tyle. No. Mr. Sax, pan saksofon, czyli główny boss Bandlanda. Tak jest, tak jak mieliśmy w Dream Forestie głównego bossa Moskita, to tutaj mamy głównego bossa Mr. Saxa. No. Tak by the way, tak skacząc między tematami, to zapomniałem wam powiedzieć, że wersja na DSiWare jest niesamowicie znerfowana. A by the way, widzicie, tutaj jest naprawdę, to jest chyba jedna z najfajniejszych aren w ogóle w całej grze. Ale tak, tu mamy prawdziwą wersję tego bossa, bo tamto to był tylko taki przedsmak, jeśli uwierzyliście, że to... Kurde. Jeśli uwierzyliście, że tamto to serio był ten boss fight, to lol nie. <laughs> Niestety nie.
No. No, dawaj. Ach, Jezus. Ja to naprawdę nie wiem, co tu się teraz dzieje. W każdym razie, no widzicie, on wysyła na nas bomby, z których wylatują odłamki, które trzeba unikać. No i jak tylko mamy szansę, to te nutki trzeba odbić. Czasami wysyła też coś takiego, które wybucha na podłodze, takie bomby w sensie, które wybuchają na podłodze i po prostu które trzeba przeskoczyć. Czasami będzie skakał i trzeba wyczuć, bo on czasami raz skacze, raz łazi. Trzeba naprawdę wyczuć, żeby nie mieć z nim bliskiego spotkania, bo bliskie spotkanie, widzicie? Bliskie spotkanie z Mr. Saxem kończy się oberwaniem oczywiście, tak jak można się łatwo domyślić. Ale tak, coś co chciałem wam powiedzieć o wersji DSiWare, bo zapomniałem, więc teraz to powiem, póki pamiętam, to jest to, że ona jest jeszcze bardziej znerfowana niż wersja Game Boy Advance, ponieważ tam, żeby mieć wszystkie życia, to trzeba, znaczy wszystkie życia, tam żeby mieć nowe życie trzeba zebrać tylko 50 tingsów i mamy chyba jeszcze o jeden więcej punkt <laughs> życia niż na wersji GBA, gdzie mieliśmy o jeden więcej punkt życia, czyli contrario mamy dwa więcej punkty życia, czyli chyba w skrócie, chociaż czy na wersji GBA mamy więcej życia? W sumie nie pamiętam. No. Wam wkleję adnotację, bo naprawdę nie pamiętam. I muszę teraz uważać, a nie gadać o innych wersjach tego Raymana. Bo spójrzcie, <laughs> ile mam życia, a wcale nie jestem jakoś daleko od pokonania bossa, więc powinienem naprawdę uważać. A trochę nie ukrywam, lamię na tym bossie. Uff, dobra. Robi się coraz trudniej. A wiecie, teraz jakbym dedł, to tracę moje dodatkowe życie i będę później, jak będę musiał powtarzać, to będę musiał powtarzać tylko z 3 punktami życia, już nie będę miał 5. To też jest utrudnienie, to jest właśnie takie coś za coś, utrzymaj się jak najdłużej żywy, bo to jest jednak taka, poza utratą żyć, to jest jednak jedna z większych kar za umieranie, że traci się swoją złotą pięść, swoją później, najpierw się traci złotą, potem swój dopalacz do pięści i tak samo zawsze się traci dodatkowe punkty życia. To była zawsze, powiem wam, dla mnie największa kara za śmierć. To mnie zawsze najbardziej denerwowało. Moi kochani, Bandland został cały zrobiony, więc in your face Bandland, nie lubię cię i nie wracam do ciebie. Zapiszemy sobie oczywiście grę na wizji, jak to zawsze tradycja na moich let's playach, zapisywanie gry na wizji. I cóż, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy robić nowy świat, jakim są Blue Mountains. I cóż, do zobaczenia. Na razie. Cześć!